Głuche są na nasze prośby, nie przeprowadziły na naszą prośbę żadnych ekspertyz, powoływały się tylko i wyłącznie na opinie i badania i ekspertyzy opłacane przez firmy wiatrakowe. Jak wiadomo, nie są one do końca rzetelne i z tego powodu po prostu wytoczyliśmy wojnę po prostu z wiatrakami. No, to nie są nasze efekty specjalne, proszę Państwa, ktoś może chce zakłócić tą organizację.
Jak pan jest z nami, to tam jest lista, wpisać się.
Proszę Państwa, żądamy odległości minimum 2 km od zabudowań, gdzie zakaże się budowy farm wiatrowych. Nie jesteśmy wrogami energii odnawialnej i energetyki wiatrowej. Chcemy tylko, żebyśmy mogli współżyć z nią w spokoju. Wiadomo, że takie elektrownie stawia się na 30 lat, na 25-30 lat i my mieszkańcy, wokół których będą ustawione te elektrownie, będziemy się musieli męczyć z tym problemem przez 30 lat. Jeśli okaże się za 5-6 lat, że one są faktycznie szkodliwe, nikt ich nam z pól nie usunie.
Ministerstwo Zdrowia wydało opinię, że wiatraki powinny być między 2 a 4 kilometry od najbliższych zabudowań, w zależności od usytuowania terenu. W zależności od usytuowania terenu. Niektóre wiatraki w naszej gminie są postawione w granicach 600-700 metrów, a nawet bliżej od domostw. Proszę Państwa, najlepiej by było, gdyby to było 3 km, ponieważ wiatraki te będą w granicach 200 metrów o mocy 3,5 MW, to niektóre opracowania mówią, że w tej sytuacji nawet do 8 km. Proszę Państwa, to jest tak, po postawieniu wiatraków wśród ludzi wzrasta agresja, nerwowość, buntliwość. To już mamy w tej chwili w pewnych miejscach i miejscowościach i we wsiach skłócone towarzystwo, czyli ludzie. Te wszystkie dolegliwości nasilają się z czasem i wtedy dochodzi między innymi do chorób psychicznych, nerwic, padaczki.
Przyjechaliśmy tutaj do Was z Grodkowa z radnymi miasta i gminy Wiązów. Otóż 3 czy 4 miesiące temu Rada Miasta i Gminy Wiązów podjęła uchwałę, która mówi o tym, że farmy wiatrowe, wiatraki mogą być budowane w odległości minimum 4 km od zabudowań w naszej gminie. Dochodzą do nas bardzo niepokojące słuchy o to, że w granicach 600-700 metrów od zabudowań naszej gminy Państwo planujecie wiatraki. My oczywiście nie możemy na to wyrazić zgody, nie możemy stać biernie, dlatego dzisiaj przyszedłem tutaj wraz z radnymi po to, żeby przekazać panu burmistrzowi i radnym z waszej miejscowości uchwałę Rady Miasta.
Uchwałę Rady Miasta i Gminy Wiązów, która mówi o tych odległości 4 km. Przypominam, że ta uchwała została podjęta jednogłośnie przez Radę Miasta i Gminy. Mam nadzieję, że również wasi radni, jak i również te argumenty, którymi my się posługujemy, a jesteśmy otwarci na dyskusję z wiatrakowcami, z lobbystami, którzy chcą stawiać wiatraki, również znajdą poszanowanie u was i że będzie chroniony wasz interes, czyli te wasze propozycje 2-4 km będą przyjęte przez Radę Miasta i Gminy Grodków. Dziękuję.
Państwa, chodzi nam o to, że jako wieś Stary Grodków, nie należąca do gminy Grodków, ma najbliżej położony wiatrak. Nikt nas nie informował. I o to mamy pretensje do Rady Gminy, do tego, że po prostu jesteśmy najbliżej sytuacji. Jesteśmy przeciwko i transparent nam nasz mówi. 2 kilometry od naszej miejscowości. Dziękuję.
Proszę Państwa, jeszcze chciałbym zaprosić jedną osobę tutaj. Mamy tutaj gdzieś pana prawnika.
Słucham, słucham.
Mamy tutaj pana prawnika, który zwrócił nam uwagę na wiele błędów prawnych, które zawierają umowy na temat lokalizacji tych wiatraków, umowy, które podpisują rolnicy i na temat przebiegu kabla energetycznego. I poproszę teraz pana prawnika, żeby się wypowiedział na ten temat i zwrócił ludziom uwagę, na co mają uważać w tych umowach.
Moje nazwisko Witold Szczęśniak. Moje nazwisko Witold Szczęśniak. Jestem rzeczoznawcą Stowarzyszenia Inżynierów Techników Rolnictwa. Chciałbym tylko powiedzieć, jak wyglądają sprawy umów, ponieważ wiele z nich zdążyłem przeczytać i uważam, że nie zawierają wszystkich potrzebnych sformułowań. Sprawa pierwsza, to o czym moi poprzednicy mówili, odległości od domów. Żadna ustawa, żaden przepis rządowy nie precyzuje, jaka ma być odległość od domów. W związku z tym powinno być to zawarte w umowie. W umowie musi być zapisane, w jakiej odległości znajduje się, proszę Państwa, ten wiatrak. Sprawa druga. W żadnej umowie nie spotkałem, aby gdziekolwiek było napisane, kto w przypadku oczywiście likwidacji tego wiatraka, kto rozbierze ten wiatrak i kto rozbierze te dziesiątki ton betonu. Przecież nie zrobi tego rolnik, bo to są straszne koszty, a przecież w umowie musi to być zapisane. Natomiast tłumaczenie inwestorów, że to nie będzie przeszkadzało, że to jest sprawa rolników, że to nieprawda, że podsiąkanie ani przesiąkanie wody to nie ma żadnego znaczenia, jest nieprawdą. Umowa musi zawierać, kto zlikwiduje beton i kto zlikwiduje tą wieżę wiatrakową. Następna sprawa, proszę Państwa. Planowane są doprowadzenia kabli. I teraz, proszę Państwa, w tych umowach, jeśli chodzi o doprowadzenie kabli, znajduje się zapis, który mówi, że zapłacony będzie tylko czynsz za jeden rok. Natomiast kodeks cywilny w artykule 172 mówi wyraźnie, że jeśli ktoś będzie użytkował bez czynszu przez 20 lat dany kawałek ziemi, to składa wtedy wniosek do sądu, pozew o uznanie zasiedzenia. I proszę Państwa, bez żadnego problemu ten właściciel tego wiatraka będzie ten kawałek ziemi, przez które biegną kable, będzie jego, proszę Was, otrzymał, będzie go otrzymał od sądu w postaci zasiedzenia. W związku z tym podkreślam, proszę Państwa, nie dajcie się wprowadzić w błąd. Muszą być zawarte coroczne czynsze. Jeśli to jest umowa na 20 lat, czy na 25, czy na 30, umowa musi zawierać, ile w każdym roku jest płatne. Bo jeśli nie będzie tego zawarte w umowie, wtedy może właściciel wiatraka zażądać, że on już zasiedział ten grunt, to jest jego grunt. Proszę Państwa, tak samo jeśli chodzi o likwidację kabli. Przecież w umowach musi być zawarte, że jeśli wiatrak zostanie zlikwidowany, kto ten kabel wyciągnie z ziemi, kto poniesie koszty. Szanowni Państwo, ja nie jestem przeciwnikiem budowy wiatraków. Mnie nie chodzi o to, czy ktoś się zgodzi, czy się nie zgodzi. Natomiast nie może być w umowie braków. Wszystko ma być zawarte w umowie. Nie można sobie pozwolić na to, aby później właściciel wiatraka ten grunt, który użytkował, zabrał na swoją własność. Również, proszę Państwa, jeśli chodzi o sam wiatrak. Też nigdy się nie możecie zgodzić, żeby to była opłata jednorazowa. Przez wszystkie lata musi być określony w umowie czynsz, termin płatności, wielkość i tak dalej. Ja nie mówię tutaj o za ile to ma kosztować. To już sprawa rolnika i tego, który buduje. Natomiast to wszystko musi być zawarte w umowie. Nie dajcie się zwieść niewłaściwym umowom. Dziękuję.
My mieszkańcy Gminy Grodków oraz miejscowości sąsiadujących z gminą, którzy obawiamy się bliskiego sąsiedztwa z elektrowniami wiatrowymi, obiektami przemysłowymi o bardzo dużej uciążliwości dla środowiska i negatywnie wpływającymi na zdrowie i ludzi, żądamy, aby pan burmistrz Grodkowa wystąpił do ministra zdrowia o wydanie opinii na temat całkowicie bezpiecznej odległości lokalizacji turbin wiatrowych w wysokości około 220 metrów i mocy do 4 MW w gminie Grodków od zabudowań mieszkalnych.
Nie może pani zapytać pana burmistrza, czy znajdzie dla nas 10 minut.
Żeby wyjść do nas przed budynek.
5. Nie mogę przerwać spotkania.
Nie ma nikogo, drzwi są otwarte.
Nie ma tam nikogo.
Czy pan burmistrz wyjdzie do nas przed urząd?
Ilu tam może być? Proszę, proszę, bo wy państwo musicie.
Dzień dobry. Petycję od radnych i mieszkańców gminy Wiązów jako przedstawiciel. Myśleliśmy, że będzie chciał pan wyjść tam do nas i po prostu...
Takiej potrzeby nie ma, tutaj.
A ja myślę, że jest.
Nie, dziękuję bardzo. Wydaje mi się, że wystarczy. Państwo jesteście, macie, rozumiem, petycję przygotowaną, także proszę złożyć ją.
To czy może burmistrz z nami rozmawiać jako komitetem współorganizacyjnym?
Zawsze możemy rozmawiać. Ale załatwmy sprawę spokojnie, nie poprzez pikietę, bo to nie ma sensu.
Ale pikieta to jest spokojny sposób wyrażania.
Ale pikieta jest spokojna.
To jest pokojowa pikieta, nic się złego nie dzieje.
Bardzo pokojowa.
Dlatego proszę bardzo Państwa.
Pikieta jest ostatecznością.
Ja myślę, że proszę wystąpić pikietę i możemy się spotkać na spokojnie.
Dzisiaj?
Proszę?
Dzisiaj?
No dzisiaj nie, bo dzisiaj akurat mam dzień taki, że mam dzień przyjęć i będę miał trochę ludzi. Także.
Czyli to nie jest tak bardzo ważne dla pana problem, żeby się na tym pochylić.
Nie, jest ważny, problem jest ważny, problem jest ważny.
Panie burmistrzu, to może jakiś kalendarz i jakiś termin,
Wyznaczymy.
No to ja myślę, że możemy ustalić na przyszły tydzień.
kiedy pan nas może zaprosić? W jakiś konkretny dzień?
A możemy to dzisiaj ustalić, jakiś konkretny dzień?
Z tym, że chciałbym wiedzieć, kto będzie.
Wie pan, panie burmistrzu, może tak, powiem od razu.
Tak.
Chodzi nam o ustalenie terminu, dlatego że wielokrotnie pan umawiał się z mieszkańcami różnych miejscowości i te terminy były później przesuwane.
Tak.
Dlatego chcielibyśmy, jeśli jest taka możliwość. My uważamy, że to jest bardzo ważny problem dla nas. Nie wiemy, czy to jest dla pana taki duży problem.
Może tak, ja na spokojnie tutaj przekonsultuję, sprawdzę wszystkie swoje terminy i Państwu przekażę dzisiaj na dole konkretny termin.
Ale panie burmistrzu, pan jest aż tak bardzo zajęty, że nie może pan sprawdzić w kalendarzu, czy możemy się spotkać w którymś dniu?
Ale sprawdzę, sprawdzę wszystko, no i dzisiaj Państwu przekażę za chwilę.
Jeszcze takie pytanie zasadnicze, czy panie burmistrzu, pan przewiduje informacje mieszkańcom Grodkowa, jak będą przebiegały, szerszą informację, jak będą przebiegały te rozmowy i jak będą rozmieszczone te wiatraki, w jakich odległościach, jak daleko jest to w tej chwili zaawansowana sprawa. Chodzi o to, że ja dopiero grodkowianin jestem, interesuję się sprawami społecznymi, dowiedziałem się 2,5 roku, 2,5 miesiąca, 2,5 tygodnia, że przed moim domem praktycznie będą wiatraki 200-metrowe. Może się mylę, przepraszam, może się mylę.
Jak było Pana?
No przed gdzieś w granicach 500-600 metrów przed moim domem będą wiatraki.
No więc tak, jeżeli Pan nie ma takiej informacji, dobrze, taką informację przekażemy.
Jestem grodkowianinem. I bardzo się cieszę, że taką informację otrzymałem.
Proszę, nie ma.
Panie burmistrzu, przyjechaliśmy z Wiązowa, z gminy sąsiedniej, gdzie pan planuje postawić nam wiatraki wbrew naszemu prawu.
No widzę.
Tu jest nasz pan burmistrz, przyniósł uchwałę naszej rady, ja jestem radnym z Wiązowa i my w naszej gminie mamy odległość bezpieczną, wyrażoną przez Ministerstwo Zdrowia, Departament Zdrowia Publicznego 4 km od zabudowań. I pan nie szanuje ani tej opinii, ani naszych praw.
Może tak, zanim, myślę tak, zanim pan, nie, spokojnie, ja muszę zareagować, bo jeżeli pan mówi, że ja coś nie szanuję, to trzeba się opierać na faktach.
Niech pan całe powie.
Jeżeli jakakolwiek decyzja zostaje wydana o jakieś tam przepisy, które obowiązują. Pan mówi o jakichś tam opiniach, które ktoś napisał, natomiast nie wiem, czy to jest prawo. Czy to jest prawo. Wszystkie decyzje, które są wydane przez burmistrza i przez regionalnego dyrektora ochrony środowiska, są wydane w oparciu o opinię sanepidu i regionalnego dyrektora ochrony środowiska. I w tym momencie burmistrz się o to opiera, a nie opinie, które gdzieś tam krążą.
No dobrze, ale czy... Dobrze, my się zgadzamy w takim razie z tym, co pan powiedział, ale czy może w takim razie być wydany biuletyn, gdzie są postawione, kto wydał Daną decyzję, jakie są perspektywy tej budowy, bo to, że pan burmistrz mówi, że nie wie albo jeszcze nie jest coś skończone, no to nic nam nie mówi. Potem będzie polityka faktów dokonanych. Biuletyn wydany z propozycjami, gdzie są, kto wydał, taka informacja dla miasta Grodkowa i dla okolicznych wiosek.
Nie widzę w tej kwestii żadnego problemu, żeby taką informację przekazać.
O właśnie.
Informacje
W biuletynie, bo nie każdy przychodzi do urzędu i czyta.
Dobrze. Zastanowimy się, jak tą sprawę rozwiązać informacyjnie.
Panie burmistrzu, ale w tej kwestii my, mieszkańcy części gminy Grodków, optowaliśmy do pana już wielokrotnie, od 3 lat, że żądamy informacji i rzetelnych konsultacji społecznych. Żądamy spotkań i uzgadniania z mieszkańcami tych lokalizacji farm wiatrowych.
I takie spotkania były, natomiast pan bardzo szybko zapomina, że one się odbyły.
Panie burmistrzu, pana na tych spotkaniach nie było. Na jedno spotkanie odbyło się w każdej miejscowości. To były spotkania propagandowe, gdzie firma wiatrakowa pokazywała tylko ogólny zarys inwestycji, nie chciała nawet nam pokazać ilości turbin wiatrowych, ani odległości tych turbin wiatrowych. Przecież pan dobrze o tym wie. Pańscy pracownicy byli na tym zebraniu, nie chcieli nawet zabierać głosu na pytania mieszkańców.
Ja się półtora miesiąca temu dowiedziałam o tym, że przed moim domem będą wiatraki.
Przedstawiciele Urzędu Gminy.
I to nie jeden, tylko co najmniej kilka.
Ale pan burmistrz powiedział, że wyda biuletyn, gdzie będziemy wszyscy poinformowani, gdzie, w jakich
Kiedy?
Dokładnie.
odległościach, kto wydał zgodę.
Jeżeli jest taka potrzebna informacja, taką zrobimy.
Ale kiedy?
Bo jest taka sytuacja, że my w Grodkowie otrzymaliśmy informację odwrotną, czyli na tej zasadzie, że kłócą się ludzie, bo na ich polu nie stoi wiatrak. A to jest nieprawda. I wiele innych takich informacji zostało puszczonych między Grodkowian, między ludzi. A my chcemy, żeby ten biuletyn mówił, sanepid się zgodził, kto się tam zgodził. I teraz jeszcze jedna jest sprawa do tego, bo pan mówi, że zostały z zebrania zrobione, ludzie zostali powiadomieni. Ja się z tym nie zgadzam. Ja się z tym nie zgadzam, ponieważ została część ludzi powiadomiona i mam prawo przypuszczać, ja tego nie twierdzę, że to zostali ludzie powiadomieni, którzy są zainteresowani tym, a nie ogół społeczeństwa i ogół wioski.
Informacja o zebraniach jest ogólna, nie jest zebranią indywidualną, nie było żadnych indywidualnych informacji.
Ale co znaczy ogólna?
A w Grodkowie nie było.
Ale co znaczy ogólna?
Ogólna, panie burmistrzu, to jest wywieszenie takiej kartki na tablicy ogłoszeń.
W Lubczy kiedy kiedy było zebranie w Lubczy?
Na tablicach, które są otwarte.
Przepraszam, proszę mnie nie pytać, bo ja terminów nie pamiętam, nie znam.
No Ale do mnie nawet śmieciara po śmieci nie zajeżdża, bo nie wie, że my mieszkamy w Lubczy, a ci z Wojsławia wiedzą, że my mieszkamy z Lubczy i też do nas nie dojeżdżają, więc do nas nawet sołtys nie dociera z workami na śmieci.
Jeśli można, Dwa słowa tylko, bo tak, rzeczywiście Całe to spotkanie jak gdyby idzie dwutorowo, prawda?
Można.
Jedna to jest taka wewnętrzna sprawa po prostu gminy Grodków, w której powiedzmy nie chciałbym powiedzmy uczestniczyć, czy były spotkania, czy byliście Państwo informowani, w jakich odległościach są, to jest jak gdyby poza mną, prawda? Ja natomiast przychodzę w związku z sygnałami, które są bardzo niepokojące dla mieszkańców naszej gminy. Otóż jakiś czas temu nasza Rada Miasta i Gminy podjęła uchwałę, która utworzyła akt prawa miejscowego. Oczywiście no, nie obowiązuje to po prostu w waszej gminie, natomiast prosiłbym o to, żeby powiedzmy prawo, które my stanowimy w gminie po prostu sąsiedniej, oczywiście było również respektowane i szanowane po prostu przez państwa. Rada Miasta i Gminy podjęła uchwałę jednogłośnie, że w odległości 4 km od najbliższych zabudowań, owszem, te farmy wiatrowe mogą sobie być stawiane. Oczywiście braliśmy pod uwagę wszystkie aspekty, prawda, które mówiły akurat o tych odległościach, które są panu na pewno znane. W związku z tym prosiłbym oczywiście również i stosowne wnioski do zmiany w planie miejscowym ze strony gminy również wpływały, prawda, gdzie przedstawialiśmy również ten projekt, tą uchwałę, jak i również mówiliśmy o tym, że prosimy, żeby te w odpowiedniej odległości po prostu były te budowane wiatraki w okolicy naszej gminy. I tylko tyle, prawda? No, chciałbym, żebyście respektowali nasze po prostu prawo, dlatego
Panie burmistrzu, takie pismo wpłynęło chyba w ubiegłym miesiącu też do Rady.
no tak jest i oczywiście na pewno super i dlatego
Ono na pewno zostanie przekazane pod obrady naszej Rady.
też chciałbym, powiedzmy tak, no, przedstawić panu powiedzmy tą uchwałę, która została podjęta i tak, żeby również szanować po prostu sąsiada, prawda, żeby ta odległość była dla nas akceptowalna jako dla gminy Grodków. Bo myśmy dobrze, i to jest właśnie bardzo jest.
A ja, panie burmistrzu, przedstawiam listę mieszkańców, którzy się sprzeciwiają takiej bliskiej lokalizacji, bo to sięga 5 miejscowości na terenie naszej gminy. Tu jest lista, w której mieszkańcy się podpisali, że sprzeciwiają się takiej lokalizacji tak blisko ich miejscowości. Dziękuję.
W takim razie, panie burmistrzu, podpiszę tą petycję i przekażę ją panu oficjalnie.
A ja przekażę informację na temat spotkania.
Czyli będzie w przyszłym tygodniu.
Ale nie wyjdzie pan do nas tam na zewnątrz. Nie chce pan.
Nie ma takiej potrzeby. Myślę, że wszystko Państwo przekazali to, co
Proszę bardzo. Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.
I myślę, że będziemy w tej chwili mogli po prostu rozmawiać przy stole
Panie burmistrzu, to pan z
Cały czas rozmawiamy.
i...
Kwiatkowskim będzie się kontaktować w sprawie
Proszę?
Pan burmistrz dzisiaj nam daje się znać.
współpracy?
Tak, ja mówię.
Tak. Proszę.
Tak.
Chodźcie burmistrza do wyborców.